Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Oliwier. Dzisiaj no, zagramy mecz w Division Rivals na pewno. Pokażę wam mój nowy skład i wracamy po miesięcznej przerwie i bardzo dużo się zmieniło. Tutaj w sklepie nie mam żadnej paczki, tylko mam duplikat. Już mały spoiler, mam duplikat Rubena Diasza. Więc przechodzimy do Division Rivals, a jeszcze was ostrzegam, że odcinki nie będą pojawiały się aż tak często. No na pewno już postaram się, żeby nie były tak co miesiąc odcinki. I to jest mój nowy skład, ale jeszcze dokończę, ale bo teraz są letnie tokeny i skupiam się na nich i nie mam czasu tak za bardzo na nagrywki, bo one są w Squad Battles, więc szczerze przepraszam, jak nie będzie. A to jest mój nowy skład. Taki o. Jeszcze ławka taka. A jeszcze w klubie takie o karty. Więc dużo dobrych kart. Na pewno za tokeny te postaram się to nagrać. Raczej to nagram, bo będzie taka nagroda 15 razy 86 plus. Więc mam nadzieję, że to nagram i że będzie wszystko ok. A teraz lecimy, gramy tym składem. Ten Jorginho by w sumie mogę go, bo w meczu gram tak, że robię na początku zmiany Grealish z Cruyffem, Optimus tym i no i właśnie za tego Cruyffa wtedy Jorginho dać. To też by była jakaś opcja. Ale dobra, na razie gramy. Ten Dembele grałem. Na początku się u mnie nie sprawdzał, ale już po chwili stawał się coraz lepszy, a teraz Aubameyang.
Jeszcze tam miałem 430 tysięcy i się pewnie zastanawiacie dlaczego, bo otworzyłem jedną paczkę jakąś tam słabą, której nie nagrywałem i trafiłem Petra Czecha, a wtedy on kosztował 400k, a no a jeszcze miałem, a potem jeszcze trafiłem jakieś takie karty i tak zarobiłem właśnie ten hajs. I ostatnio takie dobre karty mi lecą, ale podkręconego dropu nie mam. Dobrze, Alisson. Skupię się trochę na grze, bo tak gadam i przegrywam 1-0. No Jezus, bo mi zacina. Zaraz sobie zrobimy te zmiany. Gigisza z Cruyffem zamienię. O, dobra. Ajajajajaj. Aj. Odbierz ktoś. O nie, leci kontra. Jezu, brawo Alisson. Zrobimy sobie te zmiany. Tutaj leci Gigisz. I niech będzie ten Jorginho i za Aubameyanga damy Alana Saint-Maximin. Więc postaramy się tak zagrać. Próbujemy. Nie no, Alisson, dobra. Ja nawet nie klikałem główki, bo myślałem, że Alisson do tego dobiegnie i dlatego się tak przestraszyłem. Dobra. Dembele, ajajajaj. Chciałem przejść tak ładnie, ale nie, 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 nie. A, dobra. Ale takie luki zostawiam w tej obronie. I ASM. Nie, no V, dobra. Nie, na pewno nie robię tego. Spróbuję tu dać do Gigisza. Aj. Myślałem, że wyjdzie. Że się przesunie tym Van Dijkiem. Brawo, Cannavaro jest. Dobrze.
I Grealish. I Dembele? Nie. Tak, to był Dembele? Chyba tak. Ajajaj. Ruben Dias. Aj. I dobra. Presujemy tutaj gościa. Aj, Dembele mógł to przeciąć, ale nie udało mu się. Aj. Pierwszy raz w składzie gram bez Trenta Alexandra Arnolda. To jest mój pierwszy skład bez właśnie Trenta. I trochę mi smutno niby, bo jeszcze sobie ostatnio mówiłem, że zagram, że będę nim grał ciągle. Ale trafiłem tego Valverde i tak trafiłem tego Marcelo, tego Dembele, co oczywiście nie było nagrane niestety. I jakoś tak wyszło. No nie! Czemu ta piłka tam poleciała? Nie wychodzę, bo no jest to do odrobienia jeszcze, ale muszę się skupić. I czy będzie kick-off? Nie, no mogłem biec. Ja zawsze mam tak i zawsze goście to przewidują i nie umiem się tego nauczyć jakby, że może ten, że zawsze jak jest już prawie skończony kick-off, to ja się zatrzymuję i próbuję iść w drugą stronę i to jest najgorsze. Muszę biec przed siebie, muszę się tego tak nauczyć. Dobra. Nie, no tak przepchany został. A sam jest! Mówiłem, że to jest to do odrobienia. I presujemy, presujemy. No nie, kick-off. Brawo, Ruben Dias.
Czekam se tu na João Cancelo. Aj, szkoda, że on się tak zatrzymał nagle. Grealish. No nie, Dembele. Aj, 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 aj. No nie pokazał się dobrze ze swojej strony. No nie wierzę. Aj, to wszystko trochę przez Dembele, bo to od niego się zaczęła ta akcja, bo... No i właśnie ja chcę się tu zabawić. I znowu tak jakby skręciłem, że nie poszłem prosto, nie biegłem jakby przed siebie, tylko ja skręciłem i jakiś mam taki ruch palców po prostu, no nie wierzę, brawo. Choć nie wiem, kogo ja chwalę za tą akcję, po prostu gość słabo trafił. Biegnij, João Cancelo. Zatrzymamy się do Dembele. Przekładanka, aj. A była tam szansa na 4-2, ale dobra. Myślę, że mamy szansę. Chcę pominąć, ale nie mogę, ale udało się. Mamy szansę, więc... Bo na serio, że jak poleci tutaj jakiś comeback, to na serio i tu może polecieć comeback. Tylko każdy zawodnik by musiał dobrze grać, teraz się odpalić. A na razie się tak nie odpalają za bardzo. Ajajaj, no. Czemu gość se tak kręci? Brawo, Marcelo. Jednak coś nawet na tej karcie napastnika, tylko zmieniona pozycja na SPO. To dalej pamięta, co się gra w obronie. No nie wierzę, spalony. Dobrze. I szybko do Marcelo. Marcelo to Gullita. Gullit do Marcelo. Aj, no nie, szybko miało to być. Ajajaj. To miała być szybka akcja taka. Nie wierzę. No i gol. Chciał na pustaka se podać, ale nie, no nie wierzę. Ja mam zawsze tak, że jak odbiorę, to jak już podaję, to podaję prosto pod nogi rywala.
Brawo Marcelo, ten Marcelo to kocur. Więc polecam, na serio. Dembele, no nie wierzę, Boże. Cannavaro! Aj, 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 aj. Chciałem taką na Gullita, ale Gullit. Jakby szybciej wyskoczył trochę. Jakby był przed bramkarzem, jakby zdążył, to to byłby gol. No nie. To był spalony. No serio. Dobrze. Nie no, Gullit. Ostatnio mnie Gullit tak zawodzi i to tak jest od jakiegoś dłuższego czasu. To nawet chyba... Nie no, musiałem się skupić. Nawet chyba jeszcze jakby ten odcinek, ten najnowszy, ten co był miesiąc temu, to chyba nim nawet mówiłem, że już mnie Gullit wkurza i ani razu się nie poprawił od tamtego czasu, a teraz dobrze Ruben Dias naprawił swój błąd. I Gullit, no proszę, chociaż tu pokaż, że nie no, i właśnie dlatego. I co ja mogłem zrobić innego w takiej sytuacji? No, co ja mogłem? Podać na pustaka, ale tam nie było nikogo. Albo może ja już ślepy jestem. Dembele jest! Dobrze. Lecimy, bardzo ofensywny. 4-2 jest. Comeback. Ale nie kick-off, nie kick-off. Dobrze. Nie wierzę. Czemu? Brawo Cannavaro, ale nie, no i właśnie o to chodzi. Dobrze, że był spalony. Nie, no nie wierzę. Czemu każde podanie tu jest niecelne? Co jest? Co się dzieje? Gościu nagle jakiegoś turbo dostał.
I ASM! 4-3. Lecimy, comeback. Gullit, ASM, ajajaj. Nie no, dobrze, Cancelo. Gullit. Jest! Lut! Gullit. Dobrze, że V, bo tak to byłby gol, jestem pewien. Dobrze, ASM. I Grealish. Może uratować ten mecz, jest! 5-4. Wiedziałem, że może tu być comeback, nie wiadomo jaki. Nie wierzę, nie. Nie kick-off. Brawo, Ruben Dias, jeszcze dobrze podał, cud. Nie wierzę, to miało być podanie do Grealisha chyba? I Grealish. I jest! 6-4. O. I Grealish to jest chora karta. Ja chyba nim zagrałem jeszcze jeden mecz wcześniej. I na serio. Ja jestem. O Jezus. I chyba mam już tytuł. Grealish 9-5. Grealish 9-5 jest chorą kartą. Jak on znowu... Ojej, myślałem, że... Albo nie, mam tytuł, dobra. Nie zdradzę wam. Choć pewnie już go widzicie, ale... Jak ktoś nie widział tytułu, to niech sobie zobaczy, ale pewnie już zobaczyliście. Więc mogę powiedzieć. Ten skład jest chory, ale nie no, na serio? A dobra, jest 7. Już myślałem, że jest 6 i tak się przestraszyłem. Granie na czas, żeby gościa wkurzyć. Nie no, ja grać na czas. Nawet jakby teraz strzelił gola, to by nie miał szans, a nie strzeli. Więc I ASMI. A i tak, i tak był spalony chyba. ASM, 3 bramki. To jest piękne po prostu. Grealish ASM. ASM wszedł z ławki przecież. Analiza występu. Grealish 2 bramki. Jeszcze Dembele jedną. I kto jeszcze jedną załadował? Ktoś jeszcze? Ktoś tu musi być. Cruyff? Nie no, 3. Ile było go? A dobra, bo jeszcze Gullit, nie zauważyłem Gullita. Ale nie, czułem, że po prostu, że będzie ten kick-off, że jest szansa na tego kick-offa i że jeszcze mam szansę, żeby się nie poddawać. Bo czułem tą moc w tym składzie. No a ja bardzo Wam dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia, nie wiem za ile. Może za tydzień. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć!